Dzień dobry, witam Panią bardzo serdecznie. Pani Anno. Dla Pani czytanie na pół roku. Pytanie, pytania Pani. Czy to jest wykorzystywanie finansowe, własne mieszkanie? <clears throat> Dobra. Dla Pani. <clears throat> Powiem Pani tak, dla Pani radą w tym całym tutaj jakby galimatiasie, który się teraz odbywa, jest wyjazd. Żeby odbić się od finansowego dołka. Czego Pani chce? Bo Pani jest w odwróconej piątce denarów, czyli są pokazane, były straty finansowe, trudna sytuacja finansowa, a w piątce denarów odwróconej Pani odbija się w górę i ma Pani w sobie tę moc. Pani tego chce, tak się Pani tutaj zachowuje, tak? To jest również karta tego, że mówi Pani dość. Ja nie chcę być odtrącona, ja nie chcę być piątym kołem uwozu, ja, ale również jakby Pani też nie ocenia, nie odtrąca, nikogo nie odrzuca, ale nie chce Pani również być odrzucona. Never again, koniec, kropka, tak? Um, to, na czym Pani bazuje, dziesiątka mieczy. To jest podstawa. No, karta ta niestety, ale mówi o takim nagromadzeniu negatywnych spraw związanych ze wszystkim, z miłością, z finansami i z tym, co się wkoło Pani do tej pory działo, że Pani nie zniesie już dłużej ani jednego elementu.
I taka świadomość w Pani jest, bo to jest podstawa, na jakiej podstawie Pani planuje swoje kolejne działania. Dziesiątka mieczy. Zamykam to, ten cykl, który był dla mnie no, gorzej niż podły, tak? Odwrócona piątka mieczy. Owszem, może Pani wygrać, ale będzie to takie zwycięstwo coś za coś. Czyli tu jakby taka sytuacja konfliktowa, karty pokazują, że Pani nie powinna wchodzić dalej, głębiej w ten konflikt, ponieważ gdyby Pani nawet wygrała, coś za coś. Czyli stawia Pani na swoim, tak, ale okupione jest to jakąś stratą, czy intelektualną, czy emocjonalną, czy majątkową, cokolwiek by to nie było. Co Pani sprzyja? Trójka denarów. Bardzo pozytywna karta. Możliwości pracy, możliwości zdobycia i to nie jednej, ale przede wszystkim albo wybór, albo więcej niż jedna praca. Coś plus coś. Jeśli Pani ma pracę, to dodatkowa opcja się pojawia, a jeżeli nie, to w niedalekiej przyszłości Pani będzie mieć dwie prace. I boi się Pani podjąć decyzji, a jednocześnie chce Pani. Jaka to decyzja? Ja myślę, że związana z wyjazdem. Przed Panią dobra karta, dziesiątka kielichów, jest to karta rodziny, ciepła, miłości, serdeczności i tworzenia rodziny, zadowolenia emocjonalnego. To tak, że Pani siedzi, o, wreszcie teraz, hmm, poukładało się. Dwie postaci mi się tu rysują. Może mogą być dwaj panowie, jeden z przeszłości, drugi ten, o którym Pani myśli na przykład. A co z nimi? Ciężko powiedzieć, może dopytam, tak? Czy tutaj chodzi o dwóch panów, czy może po prostu tylko i wyłącznie o jakieś takie postępowanie, czy uczucia, czy działanie. W królu kielichów, w rycerzu kielichów to jest taki człowiek dający, tak? Dawałam, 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 no i co z tego mam? No nic. Co pani chce zrobić? Bo tu też są plany pokazane, rycerz mieczy. No jak sieknę to wszystko, to po prostu po, przelecę cwałem po tym, po, po was wszystkich, tak? To będzie szybkie działanie, szybkie podjęcie decyzji, szybka interwencja, nie wiem, jak kłótnia to też szybka, ale tu radzę unikać wchodzenia w dyskusję.
Dlaczego w Pani czytaniu pokazała się, aha, z otoczenia odwrócona trójka mieczy. Ktoś tu Pani nie, nie może wybaczyć. Nie chce, nie może. Gdyby było tak, to osoba z otoczenia przebolała. Ale jak tak, to jeszcze nie przebolała. Czy to ten rycerz kielichów? Urazy, pretensje jakieś? No ewidentnie. Ktoś ma do Pani pretensje <laughs> z otoczenia i pewnie w związku z tą pretensją tu się pojawiają w tej piątce właśnie takie kłótnie i niesnaski. Dlaczego w Pani czytaniu pojawiła się dziesiątka kielichów? Rodzina, bo król kielichów będzie istniała, o ile Pani nie jest jeszcze w związku, to teraz tak. Jeżeli rycerz kielichów i król kielichów to ta sama osoba z przeszłości, a potem pojawiający się w przyszłości, czyli osoba z przeszłości ma szansę powrócić do Pani życia. Czy to jest ta osoba, gdzie brakuje wybaczenia, a jednak wybaczy? Król kielichów to karta takiego, to może być ojciec, nie wiem, ojciec pani dzieci na przykład. Bo raczej pani ojciec to nie, ale ojciec pani dzieci. Lub też człowiek, który naprawdę będzie dbać o rodzinę, o panią, o rodzinę i przy tym człowieku pani się poczuje taka e, usatysfakcjonowana. Może być to związane z przeprowadzką, ze zmianą domu, ze zmianą miejsca pani pobytu. Karta Rydwan jako rada mówi: działaj, wybierz drogę w końcu, którą chcesz iść, podejmij tę decyzję, nie bój się. I wtedy sprawy nabiorą tempa dla pani. Może być to również karta, tak jak już będę tu powtarzać, wyjazdu. Dlaczego karty doradzają rydwan? Bo królowa denarów. Bo sprawy nabiorą tempa i pani będzie wyglądać jak królowa denarów. Stabilnie finansowo, stabilnie, no pod każdym względem, no zwłaszcza finansowym. Także uda się tu odbudować pani potencjał i to, co pani ma. Sprawy ruszą do przodu. No też rydwan, sprawy ruszą do przodu, bo pojawia się tutaj, może być jakaś koleżanka, może pani szefowa.
Koleżanka szefowa, dzięki niej sprawy ruszają do przodu. Kto nie może Pani wybaczyć lub co? Ósemka mieczy. No, no nie widać tutaj wybaczenia. Nie było, nie ma i nie będzie. Jest to zablokowane całkowicie. Osoba odcięta, która, w której nie ma pozytywnych uczuć wobec Pani, całkowicie zablokowana. Może być to osoba, która jest w szpitalu lub z taką osobą Pani będzie miała kontakt. Albo otoczenie w jakiś sposób od Pani odizolowane. Bo raczej nie Pani od tego otoczenia, tylko otoczenie od Pani. Miejsce izolacji. No to myślę, że tyle. Bo o dziesiątkę mieczy to nie mam co nawet w ogóle dopytywać, co to jest. Bo to jest jasne. E, dobra. E, czy rodzina wykorzystuje Panią finansowo? Czy rodzina wykorzystuje Panią finansowo? Zobaczmy, jak wygląda ta sprawa. Ojejku, ale arkana. Ojejku, jejku. Zmiany losowe w kole fortuny. Karta śmierci, czyli zmiany, transformacji. Karta siły, mocy. Wie Pani co, to, czy tu jest, czy to są karty wykorzystywania? Tu nie pokazuje mi się jak, jakaś taka nieczysta e, gra, tylko tak jakby Pani, może ja sobie tutaj dołożę do tych kart jeszcze coś, bo no, na pytanie, czy wykorzystywana jest Pani finansowo i wychodzą trzy wielkie arkana, to to jest naprawdę coś wow. Gdyby tak było. Zmiany losowe prowadzące do przekształcenia czegoś w coś i potrzeba na to bardzo dużo siły finansowej, nie wiem, takiego wsparcia, poparcia oraz pokonania wielu trudności. Więc teraz jak to, co powiedziałam, ma się do Pani osoby? Co, co ta, jakie zmiany losowe w rodzinie związane z transformacją? Czego? Kogo? Ale to też takie, wie Pani, to te, też mi się takie e, kojarzy, takie złamanie kogoś. Ktoś jest silny i nagle Nie chcę, nie chcę, nie chcę, więc ktoś tak prze, żeby ta osoba chciała. Też czwórka denarów. No to, że oni grabią do siebie, nie ulega wątpliwości, bo to jest moje, takie nie? Czwórka denarów, moje. Do siebie, dla siebie. Dlaczego zmiany losowe? No przyjdzie im się przed, oni się bronią przed czymś. I to taka jest taka zacięta obrona. Dlaczego karta śmierci? U. Pani ma ojca? Czy ojciec już nie żyje? Ale też może być wcale nie karta ojca, ale i jakiegoś zmiany testamentu tego ojca, jeśli o ile ojciec napisał testament, ale to jest też rozwód. Rozwód i um, przekształcenie. No małżeństwo jak przekształcenie to rozwód, ale to jest też taka niekorzystna jakaś decyzja urzędowa, zmiana decyzji niekorzystnej, przekształcenie decyzji. Dlaczego karta mocy? Bo król buław. No największe tutaj jakby skrzypce w tej rodzinie może odgrywać facet około czterdzieści pięćdziesiąt lat. Mm. I to jest taki człowiek, który nie ugnie się przed niczym. On po trupach pójdzie do celu. On na siłę będzie zmuszał do robienia czegoś. On się może, też on się może podlizywać, tak? O, tak wszystko dobrze, ale on ma swój cel. On ma swój cel, do którego dąży, nie przebierając w środkach. Może panią obłaskawiać w sensie, no to, to tak pani ładnie mówić, ale cel tego to tutaj jest totalnie inny. <clears throat> No więc odpowiadając, czy to jest wykorzystywanie finansowe, ja bym powiedziała, że to nie, to nie jest pokazane bez pani zgody. Tak jakby pani się na to godziła, Tu nie ma niczego ukrytego. Tu jest jakby wszystko takie jawne, a jednocześnie takie, o, takie do siebie, dla siebie w tej czwórce, tak? Nasze. Nie damy, nie popuścimy. Czyli była Pani obłaskawiona, Pani dała, oni coś wzięli i teraz nasze nie popuścimy, nie? Niekorzystne jakieś sprawy, decyzje urzędowe lub też jakiś testament ojca, czy sprawy rozwodowe i będą tego bronić. Dobra, to by było na tyle na wykorzystywanie, a teraz Pani mieszkanie. <clears throat> Pani mieszkanie. Czy jest szansa na mieszkanie własne? Na razie na nową pracę jest szansa. Ale as denarów to jest też karta mówiąca o takich transakcjach, tak? Kupno-sprzedaż. Proszę Pani, no jeżeli mówimy o jakichś transakcjach, czyli czymś nowym w Pani życiu finansowo, to się rysuje taka szansa na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast ja nie powiem Pani w stu procentach, czy ten as denarów oznacza zakup. Nie. Może remont oznaczać, ale nie zakup. Coś się kończy, następne zaczyna. Może chodzić o nową pracę. Jeżeli finansowe coś, to raczej remont, aniżeli zakup. I za cztery lata, tu kładę te karty, kładę, kładę. Za cztery lata ba- bardzo takie mocne podejście do, do spraw finansowych, do rozliczeń, może jakiś kredyt, Ale trudności z tym duże związane. Natomiast powiedziałabym, już starczy tych kart, natomiast yy, będzie to związane za cztery lata z wzięciem kredytu, zmianą pracy, trudnościami w tej kwestii, ale generalnie yy, będzie Pani stabilna. Czyli no może się ten kredyt udać no, nie w takiej ilości, jak Pani chce, czy nie w takim terminie, jak Pani chce, ale summa summarum dopnie Pani tego, tego swojego zamierzenia. I tam, w, w tym miejscu czuje się Pani, pokazana jest Pani jako osoba, która się czuje tak bardzo na swoim, krótko mówiąc, czy taka zadowolona, taka o, nareszcie. Także no tak to wygląda. Dziękuję Pani bardzo serdecznie.